Hej, nazywam się Julia, już tak cicho mówię, ale ja ten... <clears throat> Ja robię dzisiaj prywatne konto. Tak na szybko, bo no, nie mam czasu. Co? Czekajcie chwilę. I dobra, nieważne. Um, dobra, wpisujecie ten... Sorry, jak tam coś hałasuje. Dobra, yy, wpisujecie... A, um, ogólnie tu ja mam tą aplikację. I tu macie takie coś H P Mod za darmo, Brawl Stars, nie? I klikacie w ten pierwszy link. Nagrywa się tak. Myślałam, że nie. Dobra, coś się tam ładuje. Um, dobra. Potem macie takie coś... Nie wiem, czy ktoś będzie miał, czy nie. Widzicie, jakie to jest prywatne konto, nie? Dobra, pobierz, dajcie. I nie wiem, czy będziecie mieli takie coś szybkie pobieranie. Bo ja nie wiem, czy wy to będziecie mieli. I teraz...
Co robisz?
Dobra. Aha, no i no nie wiem, bo ja mam tą aplikację i niestety mi się ten, już mi się tak jakby zrobiło, ale... Mm, muszę zaktualizować, ale coś nie mogę zaktualizować. I jak szybko pobieranie, tu będziecie tam gdzieś mieli pobieranie. No i jak się wam zrobi, no to tam nie wiem, co będzie trzeba zrobić. I jak coś, to wpiszcie w komentarzach, jak coś tam nie działa. No i nie wiem, czy ja wam coś tu pomogłam. No i później jak macie H P Moda, czekajcie. Jak macie H P Moda. Ogólnie mam nowy telefon jak coś, więc no. Um, nie, ja tylko wam nie pokażę, bo mam aktualizację. Um, tu mi się tej aktualizacji nie zrobi. No i... No nie, bo... No nie, nie uda mi się tego zrobić, ale potem tam musicie... I tam będzie takie coś, gra Brawl Stars i tam będzie... Aha, okej, coś mi się tam zablokowała. I że ściągnij napisane. Yy, ściągnij. Jak ściągnięcie, nie? I jak ściągnięcie, to wtedy ten. To wtedy tam macie otwórz, otworzycie i, i już normalnie gracie jak w Brawl Stars. I no. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Myślę, że się podobało. Łapeczka w górę, subskrypcja. No i jakby coś tam nie pasowało, to wpiszcie w komentarzach. Sorry, jak coś tam hałasuje, ale wczoraj mieliśmy Sylwestra i no. Co ja robię? W ogóle u nas jest jeszcze śnieżnie. Nie wiem, jak tam w Kościerzynie. I dobra, nie będę wam przynudzać, więc pa.